Kolejne pytanie. Cześć, czy karbo spożywane od razu po treningu wliczamy do ogólnego bilansu kalorycznego? Tak, oczywiście. To są węglowodany proste, które nasz organizm doskonale wykorzystuje. Te węglowodany są przyswajalne, nawet lepiej niż w ryżu czy makaronie razowym, ponieważ nie ma żadnych włókien pokarmowych, tak, bo żadnego błonnika ani tak dalej, więc jak najbardziej trzeba wliczyć je do kaloryczności diety. Pytanie od Igora. Jaki trening bardziej sprzyja wzrostowi masy mięśniowej? Split 3 razy w tygodniu, full body workout czy Bilstar? Jeżeli chcesz zwiększyć masę mięśniową, to po pierwsze uważam, że musisz ćwiczyć przynajmniej te 4 razy w tygodniu. Ja osobiście jestem za splitem, czyli właśnie podzieleniem ciała na tak, żeby jedną partię trenować raz w tygodniu, ponieważ mięśnie potrzebują odpowiedniego czasu do regeneracji, a na przykład jak robisz klatkę, to barki pracują, szczególnie przednie aktony. Jak robisz plecy, pracują tylnie aktonów barków. Przy plecach pracuje biceps, przy klatce pracuje triceps, a nogi pracują cały czas, gdy chodzimy, więc musimy dawać mięśniom odpowiednią ilość czasu na regenerację, żeby one mogły się rozwijać. Dlatego bym nie katował na pewno codziennie. Są znane przypadki zawodników, którzy potrafili robić nawet full body workout, bądź dwie partie, dwa treningi siłowe dzienne. Ale to jest bardzo kwestia indywidualna, kto ile ma czasu na regenerację, kto jak pracuje. Może ktoś nic nie robi, tylko ćwiczy, wtedy oczywiście może nawet każdą partię 2 razy w tygodniu trenować, więc to zależy od naszego trybu życia. Jednak tutaj w takim przypadku, powiedzmy, to osoby trenującej dla siebie, która chce po prostu poprawić swój wygląd, zawsze polecam od 3, ale bardziej się skłaniam do 4 treningów w tygodniu i podzielenie tak, żeby każdą partię trenować raz w tygodniu. Pytanie od Gabriela. A czy wpierdalanie stejków mi pomoże w byciu hardkorowym koksem? Nie. Nie pomoże ci niestety wpierdalanie stejków. Jedyne, co ci może pomóc w byciu hardkorowym koksem, to czas. Ponieważ hardkorowy koksu, czyli Robert, spędził niesamowitą ilość czasu na siłowni, niesamowitą ilość czasu trenując, żeby tak wyglądać, tak jak dzisiaj wygląda. Po prostu czas, czas, czas i jeszcze raz czas, a być może się okaże, że ma super genetykę i będzie od niego nawet lepszy. Pytanie od Jerzego. Akop, z tego co zauważyłem, kręcisz aeroby na rowerku głównie po 30 minut, a podobno właściwe spalanie następuje dopiero po 30 minutach wysiłku. Czy więc te 30 minut to nie będzie dość krótko? Jest to bardzo fajne pytanie. Ostatnio właśnie nawet pisałem artykuł na temat aerobów. Troszkę się wykułem na pamięć, tak powiem, różnych informacji.
Przejrzałem ogromną ilość badań. Ja zacząłem kręcić tylko i wyłącznie z tego powodu po 30 minut, bo skonsultowałem to z moim kolegą właśnie Michałem Karmowskim, który tak robi, który słynie z tego, że ma niesamowitą formę startową i za jego radą zacząłem też tak robić, a też oglądałem, jak zawodnicy zawodowi, kulturyści tak w Stanach robią, więc stwierdziłem, a dobra, spróbuję sobie, zobaczę, co z tego wyjdzie. Nie mając żadnego wytłumaczenia na to. Efekt był taki, że byłem bardzo zadowolony. Później zacząłem szukać właśnie wytłumaczenia, czemu tak, a nie inaczej, bo też wychodziłem z tego samego zdania jak ty, wolałem robić raz godzinę, żeby właśnie dojść do tego etapu właściwego spalania tkanki tłuszczowej. Pamiętam, jak byliśmy na zgrupowaniu kadry w Cetniewie, mieliśmy właśnie wykład na temat aerobów, na temat interwałów. Wiceprezes związku, pan Andrzej Michalak, bardzo wiele bardzo ciekawych rzeczy powiedział i właśnie między innymi o tym właściwym spalaniu, że nie ma czegoś takiego jak właściwe spalanie, ponieważ tłuszcz spalamy, czy tego chcesz, czy nie chcesz, od pierwszej minuty jak się budzisz. Wstajesz, ruszasz się, spalasz tkankę tłuszczową. To są kalorie, które angażuje nasz organizm do funkcjonowania, prawda? Więc tłuszcz spalamy tak naprawdę cały czas. Zobacz, ludzie są na ujemnym bilansie kalorycznym, chudną, nawet nie ćwicząc. Może ich ciało nie wygląda tak, jakbyśmy tego chcieli, tak? Czyli nie jest umięśnione, sprężyste i tak dalej, ale chudną. Czyli nawet sam ujemny bilans kaloryczny w stosunku do tego, ile kalorii spalasz w ciągu dnia, to już spowoduje to, że zaczniesz chudnąć. Więc tłuszcz spalamy od pierwszej minuty, jak się budzimy. I tak samo z aerobami. Zaczynamy je robić, od razu spalamy kalorie, czyli też spalamy tłuszcz. Oczywiście nie tylko, również inne składniki, ale jednak on spala się cały czas, więc nie można powiedzieć, że wtedy spala się lepiej bądź gorzej. Mówi się, że poziom glikogenu jest niższy, czym dalej wysiłek trwa, tym niższy poziom glikogenu. Ale są inne warunki, kiedy ten glikogen też jest na niskim poziomie, tak? Bardziej ja bym nawet się skłaniał nie o glikogen, tylko do tego momentu, kiedy jest niski poziom cukru we krwi. Trening aerobowy jest to trening o niskiej intensywności i organizm chętnie spala tkankę tłuszczową, szczególnie jeżeli jest tego nauczony i robimy takie treningi aerobowe stale. Więc nawet wystarczy, że poczekasz 3 godziny po posiłku do 4 godzin po posiłku i już masz niski cukier we krwi i spokojnie możesz robić aeroby. I będziesz tłuszcz spalał od razu. Też kolejna bardzo ciekawa kwestia, może nawet dwie. Pierwsza, że aeroby nie mają same po sobie spalać nam tłuszczu, bo ile my tłuszczu spalimy w trakcie aerobów? Aeroby mają nam napędzić metabolizm, podkręcić przemianę materii. Coraz więcej kulturystów tak robi, że nawet w okresie masy robi aeroby, żeby wyglądać jakościowo dobrze. I to naprawdę jest fajne, dlatego też polecam na masie robić aeroby, żeby podkręcać metabolizm. Jeżeli na redukcji robimy tych aerobów więcej, też podkręcamy metabolizm, przez to w ciągu dnia spalamy więcej kalorii. A czym więcej spalić kalorii, wiadomo, że część będzie pochodziło właśnie z tkanki tłuszczowej. Przepraszam.
Wracając jeszcze raz do pytania, miałem drobny problem techniczny z laptopem z powodu baterii. Jest jeszcze kwestia tego właśnie metabolizmu, ale też jest takie pojęcie jak EPOC. Jeżeli chodzi o EPOC, to tutaj mówimy, że to jest jakby powysiłkowe zapotrzebowanie na tlen, ale tak naprawdę bardziej chodzi o to, ile nasz organizm potrzebuje tego, żeby wrócić do normy, czyli do stanu przed treningu. Ja zacząłem robić aeroby 2 razy dziennie po 30 minut, szczególnie po tym, jak słyszę, zobaczyłem badanie, które potwierdza to, że była badana grupa ludzi, którzy robili 50 minut aerobów, a 2 razy po 25. Co się okazało? EPOC w przypadku jednej grupy i drugiej były bardzo zbliżone, tylko że ci, którzy robili 2 razy dziennie, mimo że robili każdą krótszą sesję, mieli 2 razy EPOC, czyli podwójny, czyli więcej kalorii angażowało nasze ciało, żeby powrócić do równowagi. Czyli jak widzisz, rozłożenie aerobów na dwie sesje krótsze, powiedzmy około pół godziny, ja najbardziej takie polecam, powoduje, że spalisz więcej kalorii niż byś robił raz. Czyli to Ci da dodatkowo jakieś 200 kalorii ekstra spalonych. Dla mnie jest to wynik super i myślę, że dużo osób by chciało. Oczywiście te 200 mówię przy swojej masie ciała, bo dla każdego ona będzie inna, każdy wysiłek angażuje inną ilość kalorii w zależności od tego, jak ważymy. Czyli jak widzisz, ilość aerobów, ten czas może bardziej, nie ilość, pół godziny to nie jest źle, po prostu weź pod uwagę, że robię to 2 razy dziennie. Chyba że widziałeś wpis z okresu budowania masy, kiedy nie robię aeroby, żeby schudnąć, a po prostu żeby, jak teraz na przykład robię bardziej, żeby się nie podlewać, bo nie chcę łapać zbędnej tkanki tłuszczowej. Mam skłonności do tycia, zawsze tyję na masie, ale teraz chciałbym troszeczkę tego uniknąć. I myślę, że odpowiemy jeszcze na jedno pytanie. Pytań jest bardzo wiele, przepraszam z góry, za wszystkie nie odpowiem, ale myślę, że będziemy nagrywać jeszcze kolejne odcinki, gdzie będziecie mogli również zadawać pytania i tam będę odpowiadał na resztę. Z braku czasu tych odcinków nie jest dużo. Może kiedyś się uda nagrywać więcej, szczególnie jeżeli by znalazła się jakaś w tym pomoc, żeby ten czas poskładać materiał, jakoś tam zrobić. Pytanie od Mateusza. Siema Akop, mam pytanie, czy bez suplementów zbuduję masę mięśniową, bo nie mam kasy na nią, chodzi mi tu o czystą masę mięśni bez większego tłuszczu. Pozdrawiam i życzę powodzenia. Dziękuję Ci bardzo, Mateusz, za pozdrowienie i życzenia powodzenia. Jeżeli chodzi o Twoje pytanie, to wszyscy muszą zrozumieć, bo ludzie lubią odwracać kota ogonem, czyli mówić, że a ten miał więcej na suplementy, a ten był lepszy, bo coś tam, ten był lepszy, bo nie wiem, używał jakichś środków i tak dalej. Ale prawda jest taka, że lepszy jest ten, który sztywniej trzyma dietę. Moim zdaniem 60% sukcesu jest to kwestia diety. Jeżeli spożywasz odpowiednią ilość białka, odpowiednią ilość tłuszczu, odpowiednią ilość węglowodanów, dobrą ilość kalorii, dobre źródła produktów, trenując oczywiście masa mięśniowa będzie wzrastać, nawet bez suplementów. Mam kilku klientów, co nie chce brać odżywki, nie będę zmieniał ich poglądu na to. Tylko na odżywkę białkową udało się namówić, ponieważ uświadomiłem im, jak ona powstaje i stwierdzili, że to nie jest faktycznie takie złe. I ta masa mięśniowa im rośnie. Czyli po prostu jeżeli będziesz dobrze jadł, to na pewno mięśnie będą rosły. Wiadomo, jak użyjesz jakichś produktów typu kreatyna, BCA czy tam arginina, zwiększy Ci się regeneracja, masa mięśniowa będzie rosła szybciej, bo mięśnie rosną wtedy, kiedy się regenerujemy. Też te środki działają na rozpędzenie metabolizmu troszkę, na rozpędzenie anabolizmu. Prosiłbym tego nie mylić teraz z środkami dopingującymi, ponieważ anabolizm jest to proces łączenia się prostych cząsteczek bardziej złożonych, czyli powiedzmy, tak mocno w skrócie, że aminokwasów w mięśnie, czyli tam komórki mięśniowe, jak to nazywamy. Więc budujesz, ale może troszkę wolniej niż bez, tylko pamiętaj, że trening to jest 60%, przepraszam, dieta to 60%, trening to jest 30%. No jak widzisz, zostaje nam 10 i właśnie uważam, że to jest suplementacja. Nie brałem tu pod uwagę ani regeneracji, ani żadnych innych, tylko konkretnie te trzy czynniki. I może jeszcze jedno pytanie od Przemka. Witaj Akop, chciałem się spytać o suplementację dla 19-latka. Co polecasz, a czym lepiej się nie zajmować? Przemku, jeżeli tak naprawdę 19 lat to już taki jest dosyć dobry wiek. Ja pierwszą suplementację zacząłem używać w wieku 16 lat. I muszę powiedzieć, że jestem zdrowy, bardzo często robię badania i nic mi nie jest. Jest wiele suplementów, rynek jest bardzo bogaty i często właśnie mamy problem, który produkt wybrać. Czy wybieramy produkt A, B, C, D i tak dalej, bo aż człowiek wariuje, jak widzi nawet samej kreatyny chyba po 10 rodzajów, jeszcze po 10 innych firm i nie wie człowiek, co kupić. Powiem jeszcze raz to, co mówiłem dzisiaj już kilka razy. Podstawa to jest dieta. Suplementację dobieramy do diety. Jeżeli mamy z pożywienia wszystkie składniki odżywcze, jak białka, tłuszcze, węglowodany, to wiadomo, że wtedy nie potrzebujemy dodatkowego białka, nie potrzebujemy dodatkowych węglowodanów, czy tam zdrowych tłuszczy w postaci kapsułek omega-3, bo na przykład jemy orzechy włoskie. Więc załóżmy, że tych suplementów nie potrzebujemy. Jednak zawsze polecam dodać sobie suplementację witaminami, ponieważ jednak w tym pożywieniu jest troszkę tego mniej niż kiedyś, jest coraz bardziej sztuczne pożywienie, dlatego wszystko jest takie piękne, ładne i kolorowe, więc Witaminy i minerały zawsze polecam dodawać do śniadania. Drugi produkt, który bym tutaj polecił, to są aminokwasy BCAA, ponieważ bardzo przyspieszają regenerację. Również pobudzają syntezę białek, czyli jest większy wzrost masy mięśniowej, a to w żaden sposób ci nie szkodzi, ponieważ są to tylko aminokwasy. Co do innych produktów, to już w zależności od celu jest wiele produktów i jest wiele celi, każdy ma inny. Załóżmy, że chodzi o właśnie budowanie suchej masy mięśniowej, to można właśnie użyć sobie produkt kreatynowy. Kreatyna to nie jest suplement to nie jest suplement cud, to nie jest suplement, który zrobi za Ciebie wszystko. Dzięki kreatynie po prostu będziemy lepiej wykorzystywać energię, którą sobie dostarczamy z pożywienia w postaci kalorii. Również kreatyna przyspiesza regenerację, kreatyna odkwasza organizm, czyli działa buforująco. Jak widzisz, kreatyna potrafi działać nawet prozdrowotnie, nie tylko na wzrost masy mięśniowej. Ostatnie badania udowodniły, że kreatyna pomaga w lepszej pracy mózgu, co też jest bardzo ciekawe i zachęcające. Ludzie się boją suplementów, unikają ich jak ognia, bo niestety jakby nie mają jeszcze świadomości tego, co to jest odżywka. Mylą odżywki często z innymi środkami, a to nie jest to samo. Więc ja bym skupił się na tych chyba na razie trzech produktach, chyba że wiesz, że masz braki kalorii w diecie albo braki białka, wtedy automatycznie dodajesz albo odżywkę białkową, albo odżywkę typu właśnie gainer albo bulk. Na początku filmiku mówiłem, czym one się różnią. I myślę, że to wystarczy, to już będzie niebo a ziemia. Mój pierwszy zestaw, jaki sobie kupiłem, to właśnie był białko, BCAA i do tego miałem produkt kreatynowy. To były moje pierwsze trzy suplementy, jakie kupiłem. Witamin nie kupowałem, niestety wtedy byłem głupi, że tak powiem, i nie wiedziałem, że to jest jeden z najważniejszych suplementów diety, jaki trzeba używać. Diety też wtedy, szczerze mówiąc, nie miałem, bo po prostu o tym nie wiedziałem. Dziękuję za uwagę i życzę miłego dnia.